Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Ostatnimi czasy ja często zaczynam vlogi z samochodu, ale chyba coś w tym jest, bo ja się często w nim teraz znajduję, bo albo jadę zawieźć Haneczkę do rodziców, albo jadę do sklepu do Chorzowa, albo z powrotem wracam po Haneczkę i tak jeżdżę tam i z powrotem w kółko. Ja jestem już właśnie w Chorzowie na parkingu i zaraz biegnę do sklepu szyć. Najpierw ciąć, potem szyć wasze zamówienia, aby jak najszybciej się u was pojawiały. I jak już mówię o sklepie, to jeszcze wam przypomnę, możecie odwiedzić nasz sklep w w w kropka obydwoje kropka p l i może akurat coś wam się spodoba i wspomożecie mój mały biznesik. W tym vlogu chciałabym również poruszyć kwestię, o którą często nas pytacie, jak tam idzie walka z pampersem, że tak się wyrażę, i Haneczką, czy to jakoś współgra, jak to robimy, czy mamy jakieś sposoby, jak nam idzie, więc na pewno o tym dzisiaj opowiem, tak to zbiorąc w całość. Może nie dzisiaj, ale w tym vlogu będzie. Hello, hello, hello. Dziś ten dzień stoi na głowie, na rzęsach, jak kto woli. W każdym razie mam przymusową pracę zdalną. Jak widzicie, nie jestem w sklepie, tylko właśnie w domu. Zobaczcie, komputerek jest. Ups. I właśnie pokazałam wam jeszcze, co tu jeszcze takiego jest. Fryteczki wjechały, Coca-Colka. O pani, Boga się nie boi ta Paulina. Dobra, wracamy do tej pracy zdalnej. Czemu jest dzisiaj zdalna? No bo ja zawsze sobie udostępniam internet z telefonu w Chorzowie w sklepie, no i jak potrzebuję coś zrobić na komputerze, to robię. Pomijając fakt tego, że ten internet tam i tak średnio działa, po prostu zasięg jest bardzo mały. Mateusz mi już dzisiaj zamówił sprzęt, nową kartę SIM, więc mam nadzieję, że teraz już nie będę musiała udostępniać tego internetu z telefonu, tylko to będzie wszystko banglać tak jak ma i ta praca stanie się łatwiejsza. W każdym razie wracam do dzisiejszego dnia, czyli że udostępniłam sobie ten internet, no ale widzę, nic nie działa. No już kompletnie nic nie działa, wchodzę na telefon, na telefonie też nie działa, w ogóle żadna aplikacja, internet w ogóle out. No to dzwonię najpierw do Mateusza, potem do taty i mówię im, że nie działa mi internet. A oni do mnie, nie, to jest niemożliwe, ty na pewno nie wykorzystałaś tych gigabajtów, bo tyle ich masz. Do teraz się nie dowiedziałam, bo tata jeszcze mi nie oddzwonił, bo miał sprawdzić na aplikacji, czy wykorzystałam ten internet, czy nie, czy co jest grane. No ale w każdym razie mm, skończyło się tak, że musiałam <laughs> wrócić do domu, tu pod Wi-Fi się podłączyć e, i pracować. Wiecie co, ja w ogóle przez ostatnie dni ciężko mam z ogarnianiem i wpadłam na pomysł, że dzisiaj przygotuję sobie kawę mrożoną, ale zanim o kawie, to jeszcze chciałam powiedzieć, te osoby, które nas oglądają, to wiedzą, że ja co do zasady nie piję kawy, rzadko się zdarza, no ale jak już się zdarzy, to nie piję kawy z mlekiem, tylko wiecie, mleko z kawą, czyli kuszę się na taką kawę z ekspresu latte u rodziców od czasu do czasu, od święta. No i właściwie nie wiem, czy ta kawa mrożona coś mi pomoże na te moje e, nieogarnianie i żebym się trochę obudziła, no bo właściwie po tej latte, to ja mogę zawsze ją wypić i od razu iść spać, więc jakby na mnie kawa nie działała. No ale tą kawę mrożoną zrobię mocniejszą. W ogóle to będzie przepis mojej mamy i powiem Wam tylko tyle, że on musi być świetny, bo jeszcze jak mieszkałam w domu rodzinnym i przychodzili do nas goście, powiedzmy od maja do września, to kiedy moja mama zadawała pytanie, napijesz się kawy, jaką chcesz, to zawsze było: Iza, oczywiście, że się napiję, ale masz tą twoją mrożoną kawę. Zawsze wszyscy, jak jeden mąż, zadawali to pytanie. Więc ja dzisiaj pokażę Wam, jak moja mama tą kawę robi i właściwie to jest, wiecie, to jest prosty przepis, możliwe, że go znacie, ale naprawdę się sprawdza i zawsze wszyscy mówią, że ta kawa jest dobra, a mamy teraz takie po prostu upały straszne, no trzydzieści trzy stopnie dzisiaj pokazuje, jest tak duszno u nas, no pewnie to w całym kraju jest tak. Dostałam już właśnie alert na komórkę, że dziś będą burze, no ale bez burzy to tu się chyba nie obejdzie, bo jest taka duchota, po prostu powietrze stoi. Dobra, ja zabieram się za tą kawę, bo to już jest najwyższy czas. Tylko że właśnie chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że to nie jest taka kawa, że tak jak teraz. Przypomniałam sobie, że o, zrobię sobie kawę mrożoną i za pięć minut będę ją pić. Nie. Tu niestety trzeba trochę się uzbroić w cierpliwość, ale jest jeden plus. Jeśli już ją sobie przygotujemy, to będziemy ją mieli w lodówce, czy w lodówce, w zamrażalniku to by nam zamarzła, w lodówce i wtedy tylko możemy wyciągnąć, nalać do kubeczka, dodać dodatki i delektować się smakiem kawy. Chodźcie, zabieramy się za robotę. Uwaga, uwaga, przepis jest mega prosty. Tylko oczywiście nie podam Wam dokładnych ym, proporcji, jak to w aptece, no bo z nami tak jest i z moją mamą, i ze mną, że my zawsze wszystko na oko. Zresztą kawa to jest indywidualna sprawa, możecie zrobić y, ją sobie mocniejszą, słabszą, jak kto woli, bez cukru, z cukrem. No to co będziemy potrzebować? Oczywiście kawę rozpuszczalną, ja dam chyba ze trzy łyżeczki i musimy zalać to gorącą wodą. Ja już mam właśnie zagotowaną. No i co? Ja na pewno dodam cukier, ksylitol dodam, bo mamy ksylitol, używamy ostatnio, więc ksylitol znajdzie się również w garnku. Właśnie. I w czym ja to robię? Po prostu w zwykłym garnku, żebym mogła zrobić tej kawy dość dużo. I kiedy ją zaleję, to będę smakować. Czy tyle cukru, czy trochę kawy jeszcze nie dodać, wiecie, no wszystko na oko, jak lubicie.
Kawa już gotowa, oczywiście rozsypałam cukier, ale to już mniejsza z tym. No i co teraz? Teraz kawa tu zostaje, aby się schłodziła, następnie wyląduje w lodówce, aby była zimna, no i możemy delektować się jej smakiem. Oczywiście przed podaniem jeszcze będzie nam potrzebna śmietana. Ja kupiłam taką w aerozolu, ale jak macie ochotę, to możecie sobie sami robić. No i oczywiście jakiś lód waniliowy. Może być Big Milk, śnieżynka, jakiś no name, wszystko jedno, byle by był waniliowy. No i jeszcze nie pokażę Wam efektu końcowego, no bo kawa musi się schłodzić, więc zrobię to pewnie jutro. Naleję kawę do szklanki, no i dodam wszystkie dodatki i pokażę Wam, jak się kawa prezentuje, no i skosztuję ją, czy się udała i jest taka jak u mamy, czy jednak nie. A, tak jak wspomi... O, by był bounce, bounce. Tak jak wspominaliśmy, lipiec i czerwiec to są e, miesiące urodzinowe, więc kolejny tydzień, kolejne urodziny. Tym razem urodziny mojego chrzestnego, wujka Artka. Hania nie przypada za wujkiem, bo wujek ma motor i się boi. Chodź, zobacz, już wujek czeka na ciebie, chodź. No, chodź, chodź. sto lat musisz ładnie, no sto lat zaśpiewaj i daj buzi. Daj buzi wujkowi.
Powiedz sto lat, wujku.
No, sto lat.
Artek!
Nie ma motora.
Nie ma motora.
No, cześć.
Cześć!
Ale ma zaje. No i tak właśnie spędzamy czas na urodzinkach. Ciastko już zjedzone, więc teraz czas na zabawę, a potem czas znowu na jedzenie, jak to na urodzinach. I a może coś... Co mama ma namalować?
Sun.
Sun? Okej, no to czekaj, mama namaluje sun. Uuu, Hania mi chce pomóc, super. I co teraz?
Ocie.
No właśnie, zawsze są oczy. <laughs> O nie, po prostu chcę mazaje. W ogóle to chyba poleci deszcz i będzie burza. Zobaczcie te niebo, nie wiem, czy to widać tak dokładnie, ale burza, no już słychać tak w oddali, że coś tam się robi. A Mati ma taką aplikację, nie Mati? Ty zawsze sprawdzasz te prądy, jakby, jak to jest, prądy.
Ja ją sprawdzam prądy.
<laughs>
A ostatnio korzystam z takiej aplikacji z strony windy kropka com. I...
Robisz im lokowanie za darmo? <laughs>
No. I patrzcie.
No.
Burza się zbliża do nas.
Ma?
Widzicie?
Ma?
Grzmoty.
Mati.
Spoko, na razie mi się sprawdza. Zobaczymy, czy teraz się sprawdzi. Bo burza idzie w naszym kierunku.
Mhm.
Była w okolicy, ale nie, przeszła bokiem, bo była w okolicy Bielska Białej, teraz na Olkusz.
Aha, czyli jednak nie przyjdzie do nas?
Nie.
Aha. Ciągle nas jakoś teraz omija, nie? Te alerty.
Można sobie zobaczyć, jak się w ciągu godziny, jak przeszła ta burza. No czekajcie, może play puszczę. O.
Widzicie, obok nas.
Wow, no.
Pyk. Przeszła bokiem. I w ostatnim czasie w ogóle jest tak, że wszędzie pada. Wszędzie są ostrzeżenia o, o powodziach, o gradach potężnych, o potężnych burzach i wszędzie pada, ale to Rudę, Chorzów, Zabrze, Katowice, wszystko to omija. Znaczy są burze, czasem popada, ale to nie są takie, jakie zapowiadają w telewizji. Że wiecie, że grad pięciocentymetrowy, żeby uważać, bo w ogóle drzewa wyrywa z korzeniami, to, to u nas jest nawet luzik. Nie wiem czemu tak.
Wracaj, tam jest droga, Hanuś, chodź.
A przydałoby się, żeby trochę popadało.
No, przydałoby się.
Przydałoby się, żeby tak nawet całą noc popadało, bo to po prostu taki jest ukrop, że...
Bo właśnie, bo... No. Ale nie wystarczy taka godzinka, bo to będzie jeszcze gorzej. Będzie tylko parować i będzie duszno znowu. Tak musiałoby całą noc popadać. Ale gdzie my idziemy?
Papa. Joj, daj, wracam jeść ciasto i pić kawę, papa.
Papa, a my też, mama też chce.
A wracając do tej aplikacji, to akurat ta jest spoko, nie wiem, może są lepsze, ale ja znalazłem ostatnio, to mi używam tej. Można sobie fajnie zobaczyć, wiecie, jak się kształtuje pogoda, jak na przykład chcesz iść na rower dłuższą trasę albo pobiegać, czy gdzieś w okolicy nie ma jakichś komórek burzowych i czy, czy w, w najbliższej okolicy nie będzie gdzieś padało.
Burza.
Spoko to jest.
Tak jak obiecałam na początku vloga, dzisiaj będzie krótka albo i długa pogadanka na temat odpieluchowywania Haneczki. Od razu też zaznaczę, że ja do tematu odpieluchowywania podchodzę luźno, czyli nie wywieram na Hani presji, nie czuję presji na sobie, że to musi się wtedy wydarzyć, bo to już na przykład inne dziecko już potrafi robić na nocnik, a moja Haneczka jeszcze nie, a jest w tym samym wieku. Jestem daleka od tego. Nigdy, przenigdy w życiu też nie powiedziałam innej mamie, a to się często zdarza i właśnie tu będzie też krótki apel na ten temat, typu patrz, moja Hania już to potrafi, a twoja jest w tym samym wieku, a nie potrafi. Po prostu takie teksty są straszne. Kobiety moje, kochane mamy, nie róbmy sobie tego nawzajem, nie kąsajmy się takimi wypowiedziami. Naprawdę każde dziecko jest inne, rozwija się w swoim tempie i my jako mamy musimy to uszanować. Uszanować swoje dziecko, siebie i uszanować też inną mamę i jej dziecko. Ja to jestem typem takiej osoby, że jeśli na przykład koleżanka, czy nawet ktoś nieznajomy mówi: jeju, twoja Haneczka już to potrafi, a moja jest w tym samym wieku, a tego nie potrafi, to natychmiast odpowiadam: ale czym się martwisz? Zobacz, przecież twoje dziecko potrafi coś innego, a Hania tego jeszcze nie potrafi. I tak jak mówiłam, na wszystko przyjdzie czas. U nas chyba jeszcze tego czasu nie ma, ale oczywiście to nie szkodzi w tym, aby Haneczka chodziła bez tego pampersa i abyśmy podejmowali jakieś próby. No i właśnie to robimy, bo naszym zdaniem to jest najlepszy okres, czyli okres letni, kiedy to Haneczka często jest u moich rodziców na ogródku, wtedy nosi majteczki. No i powtarzamy jej: Haneczko, musisz na nocnik zawołać. I co najlepsze, Haneczka potrafi powiedzieć, że chce siku, albo nawet czasem mam wrażenie, że robi te siku do pampersa, jeśli ma ubrany pampers i mówi siku. No i, i te siku rzeczywiście się w tym pampersie pojawia, ale kiedy ma majteczki, to zauważyliśmy z Mateuszem, że ostatnio robi tak, że zamiast wołać siku, woła mama, mama, mama. Ja już ostatnio się zorientowałam i podstawiłam jej nocnik. No ale niestety do tego nocnika nigdy nie umie się wysikać, tak jakby ją coś blokowało. Nawet widać, jak ona tym brzuszkiem tam rusza, wiecie, jak siedzi, już rusza tym brzuszkiem, ale niestety nie potrafi się wysikać. Myślę, że nie może tego w, w mózgu jeszcze odblokować, że teraz siedzę na nocniku i e, muszę zrobić siku, jeśli, e, jeśli mi się chce. E, Ale był jeden mały sukces przy Mateuszu. Haneczka zrobiła kilka kropelek niedawno do nocniczka, no ale to był tylko jeden <laughs> raz. Tak, to jednak notorycznie zdarza się, że Haneczka gdzieś tam sika się w majteczki, no ale my się nie poddajemy i przede wszystkim też ciągle jej tłumaczymy. To nie jest tak, że ona, wiecie, posiusia się, a my coś ty zrobiła, przecież mówiliśmy ci, że jest nocnik. Nie, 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 my właśnie, bo Hania właśnie dziwnie trochę reaguje na to, jak posika się w majteczki, to zaczyna płakać, tak jakby ojeju, co ona zrobiła, że nie poszła na ten nocnik, więc my jej powtarzamy, że Hanusiu, nic się nie stało, to spróbuj kolejny raz, jak będzie ci się chciało siku, zawołaj, damy nocniczek i wtedy I wtedy się wysikasz. Oczywiście my mamy taki całkowicie najzwyklejszy nocnik. Tu ma z Psiego Patrolu, bo akurat taki był w Pepco. U moich rodziców ma chyba z Mini. Nie grający, bo stwierdziłam, nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale wydawało mi się, że kiedy Haneczka zrobi to siku pierwszy raz do tego nocnika, a to zacznie ryczeć, tak jak te nocniki ryczą, to ona się przestraszy, a nie, że to będzie super, że zrobiła siku, więc posta- postawiliśmy <laughs> na najtańszy, zwykły nocnik. Haneczka oczywiście ma go ciągle pod ręką, się z nim oswaja i ona chętnie na niego siada, tylko po prostu jeszcze nie potrafi do niego załatwić swoich potrzeb. Ale tak jak powiedziałam, na wszystko przyjdzie czas. Widocznie to nie jest jeszcze Haneczki czas, ale korzystając z tego, że jest fajna pogoda, nosi krótkie spodenki, teraz gatki, więc jakby nie ustępujemy i Haneczka bardzo często już teraz chodzi bez pampersa, oczywiście kiedy jesteśmy albo w domu, albo na ogródku, no bo nie zrobiłabym jej tego, że, że Haneczka jeszcze nie woła, że idzie na nocnik, a ja mm, wzięłabym ją na plac zabaw czy, czy gdzieś indziej, no bo to na pewno odcisnęłoby na niej piętno, bo ona już wiele rzeczy rozumie. Mam wrażenie, że już wszystko <laughs> rozumie, no ale jeszcze nie może się przemóc. I moi drodzy, opowiedziałam o tym, jak to u nas wygląda i tu nie ma złotych rad. Tak jak powiedziałam, każde dziecko jest inne, każde dziecko ma swój czas, no ale myślę, że ten okres roku jest dobry na to, żeby podjąć rękawice i coś próbować, w tym bardziej, kiedy na przykład macie ogródek swój.
Następnie radziłabym też zwykły nocnik, a nie grający, bo to może dziecko zblokować, kiedy już pierwszy raz uda się załatwić potrzebę do nocniczka. Kolejna sprawa. My opowiadamy Haneczce o tym, bardzo często przypominamy, mówimy, siadam ją na ten nocnik, a może teraz zrobisz siku. Wiecie, nawet kiedy nie woła, że chce siku, to próbuję ją na ten nocnik sadzać bez majteczek i, i czekam, tam z nią rozmawiam. Często robimy razem siku, czyli Haneczka nie robi, ale każe mi iść do toalety. Ja siadam na toaletę, ona siada na swój nocniczek i sobie razem siedzimy. No i mam nadzieję, że w końcu się uda, ale tak jak powiedziałam, bez presji, czekamy. Jak się uda, to się uda. Kochani, jeśli macie jakieś pytania w tym zakresie, choć wiecie, ekspertką nie jestem, jestem po prostu mamą, ale jeśli mm, nasunęłyby się Wam jakieś pytania, to oczywiście napiszcie pod vlogiem, a ja postaram się odpowiedzieć, choć tak jak Mateusz mówił w ostatnim vlogu, zapraszamy na naszego Instagrama, bo ja tam dodaję, wiecie, na story okienko, zadaj mi pytanie i tam wtedy możecie pisać wszystko, zadawać pytania, jakie chcecie, a ja na nie odpisuję i to wtedy jest łatwiej. Ja też mam przeznaczony akurat ten czas na odpowiadanie na pytanie, no bo zadaję je, zadaj mi pytanie i siedzę przy telefonie i odpisuję na te pytania, więc jeśli jakieś pytania jeszcze Wam się pojawią, nasuną, to zapraszamy albo pod vloga, albo na Instagrama. Powiem Wam szczerze, że właśnie doznałam szoku. Haneczka już od dziesięciu minut sama bawi się w piasku, a ja zobaczcie, korzystam i siedzę sobie na ławce i właściwie pracuję znowu <laughs> zdalnie, odpisuję na Wasze wiadomości. No ale jestem w szoku, chyba wszystko zmierza ku dobremu, czyli Haneczka nam dorasta, już sama sobą się potrafi zająć i zabawić. A tak jeszcze na marginesie, zobaczcie, jest godzina w sumie piętnasta, nawet chyba już z hakiem, a na placu zabaw nikogo nie ma. Hm. Ciekawe. No i Mateusz, psujesz dekorację już. No i teraz powiedz, wypowiedz się. Mateusz testuje kawę, jak widzicie, są już dodatki, jest lód waniliowy dodany do kawy i e, oczywiście śmietana. No i co?
Bomba!
Bomba?
Jak lepszo.
Taką jak u mamy, czy gorszo? O. To jest odpowiedź męża, moi drodzy.
Bez zamknięcia lepszo.
Tak. <laughs>
I no wiecie,
Co?
jak taką kawa się pijecie, to się weźcie takie, to się weźcie takie słomki, co na końcu są łyżeczką zakończone, żeby się tego loda fajnie wyjadać.
A no, a my takie mamy. Już Haneczka, Haneczka w ogóle ma etap na truskawki i <laughs> co chwilę woła, już chyba zjadła dziesięć, nie? I jeszcze chce. Już Haneczka. No to i ja skosztuję też, bo nie wiem.
Generalnie mega fajne, jeszcze tylko powiem, fajne w tej kawie jest to, że ten lód się rozpuszcza i powoduje, że ta kawa powoli robi się taka biała, wiecie o co chodzi, nie?
Mhm.
Że wyjecie sobie lód z góry i potem macie fajną taką białą Mrożoną kawkę, widzicie?
No oczywiście to jest wedle uznania, bo ja dałam aż chyba całego Big Milka i dodałam, tru-, wiecie, dużo śmietany, a może mniej.
Słuchajcie, no bo roz, a porządnie, nie? Roz, a porządnie.
Dobro. I no mocno zrobiłam, dość, nie?
Mm.
Jak na mnie.
A że jest dwudziesta piętnaście, to dobranoc, nie?
To lepiej o mnie <laughs> nie pić.
To dobranoc.
Dobra, kończymy tego vloga, nie? Bo tu się rozgadaliśmy nad tą kawą, ale my polecamy ten przepis.
Mhm.
Szybki, banalny, a dobry.
Ja. Chcesz Big Milka?
No. Choć Mati mnie nauczył, jak jeszcze do pracy chodziłeś do tej drugiej, to robiłeś taki, te, normalnie w mleku, nie?
No.
Rozpuszczałeś... Ym... Mm.
Dalgonę kawę wtedy robiłem, nie? Nie.
Nie, po prostu w mleku rozpuszczałeś rozpuszczalną kawę, nie? Bo tak też można zrobić od razu w mleku, a nie, że tu jest gotowanie, wiadomo, tak jak mówiłam, tu trochę to jest proces, to musi trwać, ale za to teraz w garnku stoi sobie w lodówce i kiedy tylko macie ochotę, to to jest już potem dwie, dwie sekundki.
Ja. Mhm. Mega. Widzicie, kawka już jest trochę biała.
No.
Coraz bardziej. Nie jest już taka mocna.
No. A my się żegnamy.
Trzymajcie się ciepło.
Mhm.
Oglądajcie nasze kolejne vlogi. Myślę, że będzie się działo, to na pewno.
Bo będzie się działo.
Także oglądajcie, bądźcie z nami, subskrybujcie i dzwoneczek sobie zaznaczajcie, żeby następnych vlogów na pewno nie przegapić. Bo ci powiem, jak oglądasz tego, nie? A te następne przegapisz. O, jaki będziesz zły na siebie. A jaki zły będziesz!
No.
A jaki zły!
Bomba atomowa zleci.
Bo będzie taka bomba, nie? Że się kipniesz, kochany widzu.
No.
Także czym się i nawet takiej kawy się nie będziesz musiał robić, bo, bo, bo her sklekoty już będziesz...
Mhm.
Serce ci stanie. Także oglądaj te vlogi.
Papa. Czołem. Cześć i czołem. Nie pij lepiej tej kawy, Mateusz, bo nie uśniesz.
Łaga cigi, cigi, cigi. Rikitaki zrobimy.
A ja, rikitaki to już lepiej nie robić rikitaków. Już, misiu, co chcesz? Truskaweczka? Jeszcze? Truskaweczka, okej.